Cześć, nazywam się Tomek Kubisztal i zapraszam Cię do kursu C plus plus Tworzenie aplikacji z Visual Studio. Czy poznałeś już podstawy języka C plus plus i odczuwasz pewien niedosyt? Może potrzebujesz stworzyć szybko aplikację na zaliczenie? A może chciałbyś wreszcie nauczyć się, w jaki sposób tworzyć szybkie, wydajne aplikacje? Tak? Świetnie, bo mam dla Ciebie odpowiednie rozwiązanie. Jeżeli poznałeś już tryb pracy z konsolą, to w moim kursie płynnie przechodzimy od konsoli do aplikacji okienkowych. W kursie tworzymy trzy duże projekty. Pierwszy z nich to gra w kółko i krzyżyk. Kolejny to zaawansowany kalkulator z funkcją nauki. Dodatkowo stworzę bardzo rozbudowaną grę Arkanoid. Poza dużymi projektami stworzę również kilka mikroprojektów, tak abyś w doskonały sposób poznał środowisko Visual Studio. W trakcie budowy aplikacji pokażę Ci, w jaki sposób dołączyć do tak tworzonych programów zarówno dźwięk, animację oraz w jaki sposób osadzić informacje ze strony internetowej. Porzuć więc mozolne przeszukiwanie stron internetowych, aby znaleźć często dość banalne rozwiązanie. Z moim kursem od A do Z krok po kroku pokażę Ci, w jaki sposób tworzyć wydajne aplikacje. Na zakończenie wprowadzę Cię w świat aplikacji baz danych, tak abyś mógł tworzyć jeszcze lepsze i wydajniejsze projekty. Dlatego jeszcze raz serdecznie zapraszam Cię do kursu C plus plus Tworzenie aplikacji z Visual Studio.